Wielka Noc Zmartwychwstania Pana. Efrem Syryjski o zmartwychwstaniu, szatanie i śmierci. Niegdyś usłyszałem, jak śmierć i diabeł kłócili się o to, kto z nich ma większą moc nad człowiekiem. Refren. Chwałę niech ci oddadzą wszyscy, o synu pasterza, gdyż swoją trzodę wybawiłeś od niewidzialnych wilków, które ją pożerały, a mianowicie od diabła i śmierci. Śmierć pokazała swą moc, która podporządkowuje sobie wszystko, a diabeł swoje podstępy, którymi wszystkich doprowadza do grzechu. Ciebie, diable, słucha tylko ten, kto chce. Do mnie natomiast przychodzą wszyscy, czy tego chcą, czy nie. Ty o śmierci posiadasz jedynie tyrański przymus. Na moje usługi zaś oddane są sidła i sieci podstępów. Zrozum, o zły, że kto jest mądry, ten połamie twoje jarzmo. Nikt jednak nie jest w stanie wyswobodzić się z mojego jarzma. Ty śmierci swej mocy próbujesz na ludziach chorych, a ja całą swą siłę objawiam wobec zdrowych. Diabeł nie panuje nad tymi, co sobie z niego drwią. W moje natomiast ręce wpadają wszyscy, zarówno ci, którzy mnie niegdyś przeklinali, jak i obecnie przeklinają. Ty o śmierci otrzymałaś swą moc od Boga. Tylko mnie nikt nie pomaga, kiedy kuszę do grzechu. Diable, niczym słabeusz, zastawiasz jedynie pułapki. Ja natomiast posługuję się własną mocą jako król. Za głupia jesteś o śmierci, żeby pojąć moją wielkość. Jestem w stanie zawładnąć nawet wolną wolą. Diable, ciągle się włóczysz jak zwykły kanciarz. Ja miażdżę jak lew i nie znam uczucia strachu. Tobie, śmierci, nikt nie okazuje szacunku, ani nikt cię nie czci. Mnie zaś królowie składają ofiary jak samemu Bogu. Wielu śmierć uważa za coś bardzo dobrego. Ciebie, diable, nikt nie przyzywał, ani przyzywać nie będzie. Jeszcze do ciebie nie dotarło, jak wielu ludzi do mnie woła w najróżniejszy sposób i ilu z nich składa mi ofiary?
Wstrętne jest twe imię, diable, i nie możesz uczynić go pięknym. Wszyscy je przeklinają. Ukryj swoją hańbę. Słabo słyszysz, śmierci, skoro nie dociera do ciebie, że każdy się na ciebie skarży. Zabieraj się więc stąd i schowaj. Ja jawnie poczynam sobie w świecie. Nie wprowadzam w błąd jak ty, który się nie ostoisz bez oszustwa. Niczego mocniej nie mogłaś doświadczyć jak tego, że pośród ludzi jesteś tak samo znienawidzona jak ja. Mnie boi się każdy człowiek, jak pana. Ciebie natomiast nienawidzą wszyscy jako złego. W tobie, o śmierci, nienawidzi się zarówno imienia, jak i twoich czynów. Moje imię jest wprawdzie znienawidzone, niemniej moje przynęty są bardzo cenione. W truciznę węża zamieniła się twoja słodycz. Skrucha postępuje zawsze śladem twoich pokus. Szeol jest znienawidzony, ponieważ tam nie ma już żadnej skruchy. Jest on potężną otchłanią, która pożera i utrudnia wykrzesanie jakiegokolwiek uczucia. Otchłań jest jak gardziel. Każdy, kto w nią wszedł, zostanie znów wskrzeszony. Grzech jest znienawidzony, ponieważ odcina ludzi od nadziei. Wprawdzie ludzie czyniący pokutę zadają mi ból. Ja jednak daję im ku temu okazję. Ty natomiast odbierasz nadzieję grzesznikowi, który umiera w swoich grzechach. Ty natomiast wychodzisz mu naprzeciw i tu kończy się jego nadzieja, ponieważ gdybyś go nie nakłonił do grzechu, byłby umierał w dobry sposób. Błogosławiony jest ten, który podburzył przeklętych wrogów przeciwko sobie, abyśmy mogli zobaczyć, jak się z nas naśmiewają. Bezpieczne jest dla nas, moi bracia, kierowanie swego wzroku na diabła i śmierć, żebyśmy mogli na nich patrzeć z góry również wtedy, gdy z martwych zostaniemy wskrzeszeni do życia.